Szczęście. O tym dzisiaj porozmawiamy. Kogokolwiek byśmy się spytali, no większość z ludzi na pewno, których byśmy się spytali, czego na pewno w życiu szukają, większość z nich mówi szczęścia. I ludzie rzeczywiście gonią za szczęściem i w pogoni za szczęściem nie zdają sobie sprawy, że to właśnie ta pogoń za szczęściem czyni to, że oni są nieszczęśliwi. Będę pracował więcej, aby być szczęśliwszy. Wezmę nadgodziny i będę pracował na dwie zmiany i tak dalej. I ludzie, zanim się zorientują, że to, co zrobili, wcale ich do tego nie doprowadziło. Może im to zająć 10-20 lat. I wtedy zauważą, że przegapiliśmy całe życie, przegapiliśmy swoje dzieci, które dorastały, przegapiliśmy kupę innych ciekawych rzeczy w czasie, w którym mogłem naprawdę się dobrze bawić. Czy mogłem być szczęśliwy? Wcale taki nie byłem w tym właśnie czasie. Wtedy zarabiałem pieniądze, czy robiłem też coś innego i tak dalej, ponieważ sądziłem, że <clears throat> to doprowadzi mnie do szczęścia. To jest takie troszkę światowe właśnie pojęcie szczęścia. Szczęśliwy człowiek. To jest bardzo dobre pytanie. Kto to jest szczęśliwy człowiek? Szczęśliwy człowiek, wydaje mi się, że jest tego typu człowiekiem, który wie, który sądzi o sobie, że jest szczęśliwy. Każdy ma inną definicję szczęścia. Na pewno wiele ludzi nawiązuje do rodziny, inni nawiązują do różnego typu innych sytuacji. Jedno jest pewne. Bóg mówi, ja jestem źródłem szczęścia. Jeżeli chcesz szczęście, które jest trwałe, które się nie skończy, ja jestem tego źródłem. Szczęście bazowane powiedzmy na świecie, na świecie materialnym jest bardzo krótkotrwałe i kruche. Nawet gdy nie jest krótkotrwałe, jest kruche. Będę szczęśliwszy, gdy kupię sobie to. Będę szczęśliwszy, gdy będę tym. Gdy skończę studia, będę szczęśliwszy. Też tak kiedyś myślałem. Skończyłem się, później okazało, że tak naprawdę to ja nic nie wiem. To są błędne, dokładnie błędne założenia. Bóg mówi w Biblii o pokoju, o szczęściu. I szczęście, pełnia jego może być dana od Boga poprzez właśnie wykonywanie, działanie według, znaczy wykonywanie tego, co Bóg nam mówi, działanie według Biblii. Tak, dokładnie wtedy człowiek stopniowo uczy się w pewnym sensie szczęścia. To nie jest coś, co nagle na ciebie spłynie. To nie jest szczęście, to nie jest chwilowe uczucie. Może być też chwilowe uczucie szczęścia. Ale szczęście, którego ludzie chcą, jest to szczęście stałe. I to jest coś, co Bóg może dać człowiekowi. Okej, gdy pójdziemy do przypowieści Salomona 16, Przypowieść Salomona 16, wers 23.
Przepraszam, 16, wers 20. Kto zważa na słowo, znajduje szczęście, a kto ufa Panu, jest szczęśliwy. Najprostszy fragment, jeżeli chodzi o szczęście. Jeżeli chcesz być szczęśliwy, musisz uważać na słowo, czyli to, co pisze w Biblii. Jeżeli mówisz, że myślisz, że jesteś chrześcijaninem, a robisz to, co w Biblii nie pisze, prawda, aby nie robić, możesz być teraz szczęśliwy chwilowo. Długotrwały efekt będzie tragiczny. Jeżeli zważasz na słowo, pomimo iż teraz może niekoniecznie się tobie układać, w przyszłości Bóg to pobłogosławi. I wtedy, kiedy każdy będzie już cierpiał, prawda, z wyniku bycia nieszczęśliwym, ty będziesz szczęśliwy. A kto ufa Panu, jest szczęśliwy. To jest druga część, prawda, wersu 20. W momencie, kiedy ufamy Bogu, naturalnie jesteśmy szczęśliwi, ponieważ wiemy, że On się zajmuje naszym życiem. On ma dla nas plan i to, co się w naszym życiu dzieje, nawet jeżeli to są rzeczy nie zawsze pozytywne, są częścią planu Boga, jeżeli chodzi o twoje życie, abyś ty czegoś się nauczył. Szczęście nie może polegać na rzeczach materialnych, aczkolwiek Bóg rozumie, że potrzebujemy czasami różnego typu, jak możemy to nazwać, zabawek, czy innych tam rzeczy, abyśmy no czasami nas rozweselić i tak dalej, prawda? I to jest, i jeżeli to odsyłam wtedy was do mojej nauki pod tytułem 1000 rzeczy, to jest właśnie jak Bóg się na to patrzy. Bóg rozumie, że potrzebujemy pewnego typu rzeczy. Bóg rozumie, że mieszkasz w takim i takim kraju, że jest to zimny kraj, Polska nie jest najcieplejszym krajem, to potrzebujesz <laughs> może ładniejszego mieszkania, ciepłego i tak dalej. Bóg nie chce, abyś ty marzł i tak dalej. Ale musimy pamiętać, że główna właśnie podstawa tego szczęścia to nie jest podstawa materialna. Jest podstawa duchowa. Podstawa, aby zaufać Bogu. Aby widzieć, że ma dla ciebie, wiedzieć, być tego świadomym, że jest plan dla twojego życia. Pomimo iż teraz może rzeczy się niekoniecznie układają tak, jak się powinny układać, tak jak ty myślisz, że się powinny układać, bo Bóg ma może troszeczkę inny plan. To nie szkodzi. Jeżeli idziesz według Biblii, będzie okej, to prowadzi do czegoś, aby się czegoś nauczyć. Okej. Psalm 128. Psalm 128. Od samego początku. Pieśń pielgrzymek. Błogosławiony każdy, który się boi Pana, który kroczy Jego drogami. Owoc trudu rąk swoich spożywać będziesz, będziesz szczęśliwy i dobrze ci się powiedzie. Bóg obiecuje, to jest to obietnica. Jak to w Starym Testamencie Bóg obiecał ludziom, masz przed sobą błogosławieństwo lub przekleństwo. Błogosławieństwo, jeżeli będziesz robił to, co Bóg chce, przekleństwo, jeżeli nie będziesz. Ostre słowa.
Ale to mi się podoba. Bóg w Biblii nie przebiera w słowach. Bóg nazywa rzeczy, nazywa białe białym, a czarne czarnym. No niestety w dzisiejszym świecie mamy wiele oddziałów od cieni szarości. Okej. Także zapraszam w takim razie też do listu do Filipian, list do Filipian 4, wers 6. Nie troszczcie się o nic, ale we wszystkim w modlitwie i błaganiach z dziękczynieniem powierzcie prośby wasze Bogu. Co jest ciekawe, prośby wasze z dziękczynieniem, czyli jeżeli o coś się prosisz Boga, On chce, abyś ty był szczęśliwy. Jeżeli ty go o coś prosisz, ty prośby z dziękczynieniem, ty już mu dziękuj za to. Panie, dziękuję Ci, że zrobiłeś to dla mnie. Ja jeszcze tego nie widzę, może obecna moja sytuacja nie jest ciekawa, ale będę szczęśliwy, bo wiem, że jesteś ze mną. Słucham się Twojego słowa. Dziękuję Ci za to, że to już zrobiłeś. To pomimo, że tego jeszcze nie widzę. Musimy pamiętać, że dla Boga czas nie istnieje. Jeżeli Bóg coś zrobi, to On to już zrobił teraz. Ty tego nie widzisz, bo to jest w przyszłości, ale dla Boga to jest teraz. Dla Boga czas nie istnieje. To jest coś niesamowitego. Jak powiedziałem, Bóg rozumie, że my potrzebujemy jakichś tam materialnych rzeczy, aby żyć i tak dalej. To jest absolutnie... Chrześcijaństwo nie odrzuca w pełni tego typu rzeczy. Bóg powiedział, że ja przyodziewam kwiaty polne i tak dalej. Jakże oczywiście, że się zatroszczę o ciebie. Dlatego, jeżeli szukasz pełnego szczęścia, ono nigdy nie będzie w materializmie. Bóg to rozumie. Bóg błogosławi nas różnego typu małymi zabawkami, jak ja to przedtem nazwałem, ale pełne szczęście powinno polegać absolutnie na Jezusie Chrystusie, na tym, na naszej wierze w Nim i na tym, że jesteśmy świadomi, że jesteśmy częścią Jego Królestwa. To jest niesamowite. W momencie, kiedy zejdziesz z tego świata, czekasz na Jezusa Chrystusa, który cię pozwie i powie: dobra robota, mój wierny sługo. I będziesz żył wiecznie. To jest wspaniała, wspaniała, mi się wydaje, baza do szczęścia w twoim życiu, aby się cieszyć z tego. Nie zawsze rzeczy są wesołe, ale to nie o to chodzi. Właśnie o to chodzi, że w momencie, kiedy żyjesz w świecie, który nie zawsze jest wesoły, czy też, no okej, możemy nazwać go wesołym. O to chodzi, bo właśnie ty ćwiczysz się w tym szczęściu. Ważne jest, aby być szczęśliwym właśnie w sytuacjach, które niekoniecznie są szczęśliwe. Wtedy ludzie widzą, coś jest w tym człowieku innego. Sytuacja, w której teraz jest, może jest niespecjalna, ale ma w sobie pewnego typu szczęście, czy też ogólnie szczęście. Bo szczęście to jest rzecz dana od Boga i On daje nam zrozumienie i zrozumienie po prostu, jak wlewa w nasze serce zrozumienie szczęścia. Na tyle mniej więcej mogę na dzisiaj powiedzieć. Naturalnie jest to temat bardzo szeroki.
Jezus powiedział: ja was pobłogosławię, aby radość wasza była zupełna, skupcie się na Królestwie Niebios. I to jest takie, mi się wydaje, główne, jedno z głównych przesłań, jeżeli chodzi o szczęście. A wszystko inne będzie wam dane. Skupić się na Królestwie Niebios. Jezus chce, abyś był szczęśliwy. I pamiętaj, podstawą twojego szczęścia nie są rzeczy materialne, ale rzeczy duchowe. Aczkolwiek Bóg rozumie także twoje materialne potrzeby. Amen.